Niteczko, zawijajmy się w kółeczka, nitki swojej nie zerwij, nitki swojej nie zerwij. Nitko, nitko, hej, niteczko, odwijajmy się z kółeczka, nitki swojej nie zerwij.
To jest wyjątkowa edycja, bo po raz pierwszy tutaj na terenie naszego zabytkowego parku w Centrum Kreatywnej Kultury. Za nami dwa właściwie już dni festiwalu, a przed nami jutro Lubuskie Folklorem Malowane. Wystąpi 15 zespołów naszego województwa oraz goście specjalni, gość z Pyrzyc oraz z Brandenburgii. Jeszcze przed nami oczywiście wiele atrakcji w naszym ogrodzie. Tutaj atrakcji i dla dzieci, i dla dorosłych, także zapraszamy serdecznie. Cały czas coś się dzieje. Natomiast przed nami również w sobotę Gala Tradycji w Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji o godzinie 18. Tam wystąpi aż 11 zespołów, w tym zespoły również, które zawitały do nas ze świata: Meksyk, Bułgaria, Ukraina i Brandenburgia. Również zapraszamy serdecznie, a na koniec mamy połączone dwa wydarzenia: Dobre, Smaczne, bo Lubuskie w Ochli oraz finał naszego Międzynarodowego Festiwalu Folkloru i tam będzie można popróbować potraw przygotowanych przez nasze zespoły.
Koncerty mamy również w Przytocznej, Bojadłach, Nowe Miasteczko Szprotawa, tam wczoraj wystąpił Meksyk. No generalnie całe nasze województwo żyje na ten moment Międzynarodowym Festiwalem Folkloru.
Przepiękny ośrodek. Teren tutaj wkoło ośrodka jest bardzo imponujący, cała impreza świetnie zorganizowana, w związku z czym wrażenia bardzo fajne. Jesteśmy jeszcze przed naszym koncertem przeglądowym, w związku z czym cały czas emocje trzymają, cały czas czekamy na ten najważniejszy moment.
To już trzeci rok, kiedy mam tę przyjemność prowadzić Międzynarodowy Festiwal Folkloru Oblicza Tradycji.
Czy ta edycja jest wyjątkowa? Każda edycja jest wyjątkowa. Oczywiście każda na swój sposób, bo w każdej edycji biorą udział inne zespoły i myślę, że właśnie to jest kolorytem tych międzynarodowych festiwali, że możemy zobaczyć nie tylko te zespoły z naszych regionów, z tych regionów naszego kraju, ale także zespoły, które przyjeżdżają no, z całego świata, bo w tym roku mamy m.in. Bułgarię, mamy także Meksyk, no i to zapowiada niesamowite emocje.
Tak, Meksyk przedstawiał swój taniec narodowy i po prostu po skończonym tańcu nadal leciała ich muzyka i po prostu postanowiliśmy z koleżanką wejść po prostu na scenę i zatańczyć tak naprawdę no, spontanicznie całkowicie swoje tam gdzieś regionalne tańce, czy kaszkę, czy po prostu obroty zwykłe. I właśnie Meksyk dołączył do nas i razem wspólnie tańczyliśmy do ich melodii nasze kroki. <laughs>
My we dwie coś pokazywałyśmy tak dla siebie, coś tańczyłyśmy, a oni po prostu tak, że chcieli tego spróbować i w sumie bardzo fajnie to się tak złożyło.
Ojciec Wirgiliusz uczył dzieci swoje, a miał ich wszystkich 123. Hejże dzieci, hejże, ha, hejże, ha, hejże, ha, róbcie wszystko to, co ja, to, co ja.
Przyjechaliśmy z Podkarpacia, z małej wsi Sonina w gminie Łańcut. Spotkaliśmy tu wielu ciekawych ludzi i z Polski, i z zagranicy i czekamy na więcej wrażeń.
Mimo że zespół liczy już ponad 25 lat działalności i koncertowaliśmy w wielu miejscach w Polsce i za granicą, to jednak w Zielonej Górze jesteśmy pierwszy raz, ale jesteśmy bardzo miło zaskoczeni fantastyczną pogodą, atmosferą, no i krajobrazem. Zagramy coś z naszego regionu, z Podkarpacia. Rzeszowianka.
Jestem sobie rzeszowianka, pajdoli, pajdoli, paj. Mam fartuszek po kolanka, pajdoli, pajdoli, paj.
Każdego roku staramy się urozmaicać tutaj folkostrefę i warsztaty są Różnorodne. Jeżeli robimy biżuterię, to staramy się robić albo naszyjniki, następnego roku bransoletki, są sztalugi, gdzie dzieci mogą tutaj robić folkowe malowidła, także staramy się, aby co roku były nowe atrakcje. Jest strefa gier folkowych, gdzie można zagrać w memosy, w domino, poukładać puzzle. Oprócz tego są warsztaty zrobienia folkowych wianków, ludowych lalek, mamy folkowe wycinanki, oprócz tego ludowe łapacze snów, a także kolorowe bransoletki.
Odwiedzały nas dzieci z okolicznych szkół, z okolicznych przedszkoli. Dużym powodzeniem cieszą się lalki folkowe, wianki, ale lekcje tańca też zbierają sporą publiczność.